Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie memów na naszym Discordzie. Oczywiście przypominam wam, moi drodzy, że wasze memy również mogą się pokazać na naszym przeglądzie. Wystarczy, że wrzucicie swoje memy na hashtag memy, ewentualnie quality content. A teraz już nie będę przedłużał, tylko wam jeszcze powiem, żebyście zajrzeli na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, gdzie odbywają się codzienne transmisje na żywo. A teraz lecimy z przeglądem. O kurwica, klasyczek, mikrocypek Actimelek. <laughs> To wspaniałe. Jak się z tego nie cieszy? <laughs> Ten mikrowąs to nie jednym Actimelkiem trząs. Essa, pasuje robota, pa, pa, pa. Obecność obowiązk... Oj, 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 oj. No, ja chyba nie będę obecny. Chyba podziękuję. Chyba podziękuję, ale to na szczęście przestarzałe ogłoszenie. sześćdziesiąt dziewięć ulubionych modów do Skyrima, siostry Anastazji. No, ale to tak jest, nie? Skyrim to jest przez to nieśmiertelna gra, że każdy dodaje tam milion modów. Jestem ciekawy, ile z was, y, osób, zmodowało kiedyś Skyrima. Tak na maksa zmodowało, że siedziało dwadzieścia godzin, włączyło tą grę i po dwudziestu minutach wyłączyło. Nawet jak mają najlepsze mody na świecie. Nie wiem, to jest jedna z gier, która rzeczywiście najlepszy, najlepiej się przy niej bawisz, gdy tych modów w ogóle nie ma. Ja wiem, że można tych modów bardzo dużo nawalić i się super bawić, ale zazwyczaj jak ich tak przypierdzielisz bardzo mocno, to ci się nie chce w to grać, nie? Tak trochę jest ze Skyrimem. Chociaż genialna gierka, to prawda. O, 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 uwaga, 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 uwaga. Czy będzie spierdolony mem? Tego moma, tego mema, oj, bardzo często pierdzielam. Zobaczmy. A jest jakość taka, że mm, chyba nie pyknie.
Shadow the Hedgehog's a bitch ass motherfucker.
Udało się! Nie wierzę, nie wierzę, w końcu siadło! Czemu to było półtorej minuty, co jest?
And he said his dick was this big. And I said that's disgusting. So I'm making a call out post on my Twitter dot com. Shadow the Hedgehog, you got a small dick. It's the size of
Okej, okej, okej. Ale przynajmniej dobrze, dobrze mema zrobili, okej? Jest, jest, jest. Swallow dick. Very bueno.
You're going to get so many diseases from eating a person. The human body is hardwired against eating other humans. Doing so even consensually will cause a severe amount of psychological stress. Quit having fun!
<laughs>
な者同士がある日突然意思の統一を見るということがあり得るのでしょうか。エフビーアイの応援を仰ぎ。
Każdy dres w komunikacji miejskiej bez kapy. Albo i przychodzi ten drugi, który jest białym rycerzem i on będzie walczył z tobą o to, że musisz ustąpić miejsca. Wiesz, o co chodzi, gościu? Ale to jakiś gigaczadzior siedzi. Jakiś gigaczadzior. O, jest, jest. Chyba z Bakiego, tak? Nie znam się na anime za bardzo. Chociaż Bakiego z dwa, trzy odcinki obejrzałem. Były całkiem przyjemne. I'm really into Wicca and horoscopes. What about you? Wow, really? Me too. Oh, I enjoy studying the occult. Yeah, I really do. O kurwa, chyba nie o taki okult chodzi. Chyba nie o taki okult chodzi. I wish I had girls' underwear on me right now. On right now. The fuck?
Я насрал в турбину самолета, и теперь мне грозит три года заключения в колонии строгого режима.
Привет, меня зовут Джеки Чан Шрек, и это моя история. В один прекрасный день меня занесло в аэропорт. Я захотел понаблюдать за взлетающими самолетами и вышел на взлетную полосу. И вдруг неожиданно у меня начал болеть живот.
Jackie Chan Shrek, kurwa? E, dobra. Nie, nie brniemy w to, nie brniemy w to. Jakby nie znam rosyjskiego, okej?
I'm only human after all. I'm
I'm only human. But hamster is not.
only
The fuck? Jakby hashtag memy zamieniło się w coś dziwnego przez ostatni okres, widzowie. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się odpierdala? What the hell? Kiedy producenci filmów porno widzą, jak politycy dymają Polaków. Nieźli są, <laughs> nie ma co. Oj, to prawda. W stu procentach. Mogliby się pouczyć trochę, mogliby się pouczyć. <laughs> Ale o co tu chodzi? Jakby... Znaczy szczerze, jak mam, jak mam być totalnie szczery, to wydaje mi się, że to jest dobra choreografia na Eurowizję, moi drodzy. Może to będzie, to będzie dobry wybór. Szkoda, że nie po polsku, no ale co?
A gay without an iPhone is not a gay.
Not a real gay without an iPhone.
Na szczęście mam iPhone'a, okej? Może nie przy sobie. A nie mam? Jest zaklejone, ale tu jest jabłuszko, okej?
How much is it for a Samsung Galaxy S twenty-four?
So those are our prices.
Now, how quickly can I get my data off the iPhone straight to the Samsung? I don't want anything to do with iPhone anymore. I'm, I'm making
No come on, come on. Brat brata w dupę harata, stary. W każdym z nas walczą dwa wilki. Jeden jest dumny z bycia rasistą, drugi ma wyjebane na kolor skóry, dopóki ktoś nie odpierdala jakichś szajsów. No proszę. Uczniowie technikum budowlanego. Chujowo, ale równiutko. O, to się ceni. I studied for two weeks straight. I studied for whole semester. I love studying.
This answer uh, iBooks right. Bismillah. Have chosen B in a while. I'll study after the exam. No i dobrze, to są ci, którzy się uczyli na egzamin, a to są ci, którzy zdali. <laughs> Czyli a chuj, na chyby trafił. Dobra, lecimy.
Карина попрыгает, я хотя бы отвлекусь, я не могу отвлечься, мне больно. Это ее сажать мне больно. В общем, сегодня.
Mogła mieć najsmutniejszą wiadomość na świecie do przekazania aktualnie, a ta małpka tak kurwa uroczo skacze, że... Chuj, jeszcze raz.
Не могу отвлечься, мне больно.
Kurwa, rosyjski internet. Krótka wycieczka po Polsce. Całą, e, całą noc lała się zimna wódka. A na zagrychę było tylko złe mięso cztery. Dlatego rano wszyscy mieliśmy biały kał. Ale to nic, strzeliliśmy małe zero pięć browarek. I pojechaliśmy do miejscowości Chujnik. Odwiedzić burdele. Niestety ostatni grosz musieliśmy oddać dla Alfonsów. I tak skończyła się nasza wycieczka na koniec świata. Szczerze to jestem zdziwiony, że nie ma na dole kurwa jakiegoś podpisu jaja kropka p l albo fake, nie? Synu, dlaczego w wiadomościach mówią o twoim serwerze na Discordzie? Mam dziwne wrażenie, że to jest jakiś serwer kurwa polskiego pingwina, nie? No, ostatnio te minecraftowe serwery trochę się stoczyły. My Genshin Impact player friend asking me how I recognize half the female cast by name. I have never played Genshin Impact in my life. Mam dziwne wrażenie, że chyba wiem, o co chodzi. Czy to jakieś hentajce? Matko, obrzydliwe, fuj. Soldier Pussy Attack? The fuck? Pass the tuna down. A, o to chodzi z tym memem. Pass the bottle, pass the bottle. Trzeba to zacząć, trzeba to zacząć. Uwaga, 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 uwaga. Pass the bottle. Zaraz znajdę, zaraz znajdę, zaraz znajdę. Uwaga, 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 uwaga. Zróbmy śmiesznostkę. Pato, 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 pato. Uwaga. I zaznaczam everyone. Cyk. Zobaczmy, czy zadziała. Kontynuujemy meme, zobaczymy na koniec. Ja kiedy staję do walki z pająkiem na ścianie i kiedy nie trafię, a on spadł na podłogę. <laughs> Spierdalanie, oj tak, kurwa. Też się boję pająków, nie wiem. Jakoś mnie przerażają te wielonogi. Dziwo po lewej siada. No, ale to chyba kwestia wychowania. Od najmłodszych lat. Kids singing this is crazy.
Jakby w Polsce mieliśmy Gang Albanii, okej? To jest dokładnie ten sam schemat. Mhm. E, elektryki uczyłem się z YouTube'a, a konkretnie z blog ekipy. O kurwa, na trytytkę wszystko. Da się wyklepać, mordo. <laughs> No ale kurwa, nie jebnie teraz. Rzeczywiście bezpiecznik. O, chyba trzeba będzie zapierdolić patencik. Grandmother po phoned. Grandmother cold. Boomerang? Boomerang. O ja pierdolę. Okej. Bajo jajo. Ja ci dam kurwa bajo jajo jebane. When you pull down her panties and just be looking at her nuts like... O, jaja? Mm, nie za jaja. To po prostu nie jest ciasto? Murzynek? No może jakieś przekładane. Nie wiem, dziwne, dziwne. Defilada, ale piękna. Ktoś będzie miał dobry wieczór, zdecydowanie. What the, <laughs> what the fuck? Ej, trochę bym się zdziwił, jakbym w kiblu kurwa znalazł y, królową Elżbietę. Totalnie szczerze. No, ale... Oho, Beyblade'y. Lecimy. This, this shit is lit. Pojedynki Beyblade'ów to gigachat totalnie. Kurde, musimy w końcu zrobić te pojedynki Beyblade'ów. Ja pierdykam. Dla tych, którzy nie wiedzą, w któregoś razu miałem taką zachciankę i zakupiłem od cholery Beyblade'ów. Jakby całą taki wielki worek. Co prawda to były jakieś podróbki za grosze, żeby nie było, że wydałem jakieś miliony, ale nadal, no takie pojedynki i się za to nie, nie zawzięliśmy, bo no, bratankowie moi rozwalili wyrzutnie. No ale kiedyś trzeba będzie kupić i to zrobić w końcu. Trzeba będzie. I można podpalić miskę w sumie wtedy. Zrobić jakieś pojebane rzeczy. Ty, a przegranego Beyblade'a? Toporem na pół. O. Ty, właśnie, ja ostatnio się nawet zastanawiałem ze względu na to, że w Warszawie na defiladę ostatnio jechało obok mnie sporo czołgów. I się tak zastanawialiśmy, czy czołgi mają jakiekolwiek, jakąkolwiek wentylację w środku. Chyba nie mają, nie? Oni się tam smażą jak na jajecznicy. Przecież oni tam kurwa musi być tyle stopni, że to jest kosmos. Jakikolwiek przewiew musi być, bo by się usmażyli. Może jakiś z widzów będzie wiedział.
Już to chwilę jajko smaży. Takie upały jak są ostatnio? Pojebane. <laughs> No to już niefortunnie trochę atak wyszedł. Misklik, misklik. Five Nights Without Food? Takie kurwa trochę bazarowe <laughs> Five Nights ogólnie, a nie without food. Life support of osiemdziesiąt siedem. Uuu, o kurwa, dobra, teraz zobaczyłem te penisy. Oj, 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 chyba obsługa sklepu się trochę wkurwi. Ale i tak lepiej niż gnom, który zapierdala i bije rycerze, okej? Kot widzi... O, ja uciekam. No chłopaki mają trochę prościej w życiu. Mniejsze wymagania mają, tak mi się wydaje.
Hmm. Lipton.
Kurwa, co, co, o co chodzi z tymi butelkami, ty? Motherfuckers thought I was dumb. <laughs> O kurwa, czy to pani nie ma... Ej, on wygląda rzeczywiście jak nie ma mocny, co jest? Jeden do jeden, bez kapy.
Chinga toda tu puta madre, hija
Pierdolę. Zawsze jest te jedno wideo, gdzie twój kot jest śliczniutki, piękniutki, a później odpierdala jakiś dziwny szajs. To jest dziwny szajs. What the fuck?
perra madre.
Wygląda, jakby to był zaklęty człowiek w nim w ogóle, co jest do chuja?
Vas a ver ahorita que llegues, hija de tu puta madre. Vas a ver, cabrona.
The fuck? Chłop, który cały rok jebie fizycznie. Najlepszy relaks na urlopie to remont łazienki. What the fuck? Oj nie. Chociaż z drugiej strony macie tirowców, którzy przez cały czas jeżdżą na tirach, później wracają do domu i grają w E T S a, nie? Więc może coś w tym jest. Oho, snajper. A to jest mem z Olimpiki. Olimpiki? Olimpiady, Olimpiki. Ta, no jest gigachat. Ale tu ze sprzętem jest grane. Tam wygraniec był bez tego, bez sprzętu. In two thousand thirty, for making a Facebook comment that the U K government didn't like. Kurwa, to jest tweet od Elona Muska? Ciekawe, czy to prawda. No, ale da były usuwane posty. Gruby cenzor, gruby cenzor wleciał. Noga jest cała czarna, trzeba amputować. Yy, wspaniała diagnoza. Tak, bym się podjął takiej, y, takiego lekarza. Jak najbardziej. The hacker who doesn't understand why he can't see my password. Me who sent the password as eight uh, asteri asterisks. A, gigachad, no kurwa, zabezpieczenie. Ty, w sumie to nie jest najgorsze korzystanie z hasła. Czajcie tak zapierdolić po prostu haszami to? X D. jeden i na przykład osiem haszy, yesa. Woman sentenced to fifteen years in prison after running over the man that killed her dog. What? O kurwa, ale no, pieski trzeba szanować, mordo. Masz za swoje.
Excuse me, sir, are you not recycling that paper? Oh, right, I'm sorry. I blinked Oh, you're sorry? Two seconds ago you weren't. Right, I didn't mean to. I'm about to throw it in the recycling.
Are you
Sorry when a straw gets stuck in a turtle's neck. Excuse me? Why should I care why a brain dead turtle becomes more brain dead? Less turtles, less animals to worry about. Sir! I call that natural selection.
Ale to prawda, yy, jakby tęsknię za zwykłymi słomkami. Po chuj te żółwie kurwa to wciągają, bez sensu.
What about the landfill?
Landfills? How about you stop filling up my schedule for no reason? Sir, just because you don't care doesn't mean the microplastics are going away. Microplastics? I call that building an immune system. Oh, doesn't this county incinerate waste anyway? Yes.
Jest, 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 jest. Głupie żółwie. Tak, tak.
Grande. A ver,
Tiene vasito.
Usted tiene vasito.
O! Neuron activated. Uć.
Så kan folk igen gå over broen.
O! No, no cóż, no cóż. Jaki kraj, taki obyczaj, okej? Miners, when they hear uh, about all the people on the Twitter attract to them. What? Yes. O ja pierdolę. They are, they are attract to minors, not miners. Ja pierdolę, teraz rozumiem. O Boże. Normalni ludzie o szóstej trzydzieści piją kawę i jedzą śniadanie. Budowlaniec o szóstej trzydzieści w Żabce. O ja pierdolę. Ja pierdolę. No kurwa, trochę za grubo, przyjacielu, trochę za grubo. Ale zobaczmy, jak sobie yy, nasi Discordianie, Discordowicy, użytkownicy Discorda poradzili z memem Pass the Bottle. O kurwa! Eee, zawiedli. O, uwaga! Jest, się rusza! What? Dobrze, dobrze. Dobrze, pass the motherfucking bottle, pass the motherfucking bottle. A wy możecie spasować ten film, może podać dalej, bardziej o to chodziło. I pamiętajcie o tym, że codziennie na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć odbywają się transmisje na żywo i przeglądy memów na naszym Discordzie, widzowie. Kończę na dzisiaj, trzymajcie się, do następnego, siema!